Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Każdego dnia mamy do wykonania jakieś zadania, obowiązki, coś, co musi być zrobione i nie ma wyjścia. I dobrze by było, gdyby to były takie zadania, które są związane z naszą pasją, zainteresowaniami, sprawiają nam przyjemność. Ale często, niestety tak jest, zwłaszcza w tej sferze zawodowej, że są do wykonania zadania, których nie lubimy. Nie bardzo możemy je delegować, nie możemy ich nie wykonać, więc nic innego nam nie pozostaje, jak działać, zrobić i mieć to odhaczone, tak? Ale dobrze byłoby, żeby te zadania, nawet nielubiane, wykonywać szybciej, żeby móc bardziej się na nich skoncentrować, po to, żeby szybciej mieć je za sobą. Bo tak jak powiedziałam, są to zadania, które muszą zostać zrobione i nie możemy w żaden sposób ich się pozbyć. Więc takim jedynym rozwiązaniem na to, żeby nie były one obecne w naszej głowie w ciągu dnia, to jest ich po prostu zrobienie. I właśnie tu się nasuwa pierwsza jakby rzecz związana z takimi zadaniami, których nie lubimy wykonywać, które no, są do zrobienia, ale podchodzimy do nich bardzo niechętnie. To zamiast zostawiać sobie je na sam koniec dnia, kiedy zrobimy wszystko inne, a tutaj już z takim mocnym zmęczeniem podchodzimy do tego zadania, to lepszym rozwiązaniem będzie, jeżeli taką rzecz zrobisz rano. Kiedy tylko przyjdziesz do biura, jeżeli to jest rzecz służbowa, jeżeli to jest rzecz związana z czymś, co masz do zrobienia w domu, to zrób to rano. Rano, kiedy jeszcze jesteś wypoczęty, kiedy masz więcej energii, to zajmij się w pierwszej kolejności rzeczami, które no, nie sprawiają ci przyjemności, które po prostu są jakimś obowiązkiem do, do wykonania, ale być może jest to rzecz, która w jakiś sposób przybliża cię do realizacji celu. Być może to uczy cię jakiejś mobilizacji, wytrwałości, więc warto też jest wykonywać chociażby w tym zakresie takie zadania. Więc kolejna rzecz, oprócz tego, żeby takie rzeczy wykonywać rano, to jest znalezienie w tych zadaniach, w tych obowiązkach, w tych czynnościach czegoś, co jest właśnie związane z twoim celem, co cię w jakiś sposób rozwija, ale też być może uda ci się znaleźć w tych czynnościach takie podobieństwa do tych rzeczy, które tak naprawdę lubisz. Może jest w nich coś, co będzie jednak sprawiać ci przyjemność. Zastanów się nad tym. I kiedy wykonujesz taką rzecz, zastanawiaj się, jakie to ma podobieństwo do rzeczy, którą lubisz wykonywać. Szukaj takich podobieństw i będzie ci dużo łatwiej wykonywać takie czynności, kiedy będziesz szukać właśnie podobieństw, a nie różnic. Podobieństw do tego, co lubisz, co pozytywnie cię nakręca, motywuje do, do działania. Bo jeżeli się nastawiasz negatywnie, co tutaj też jest kolejną rzeczą z tym związaną, ważne jest twoje nastawienie. Jeżeli nastawiasz się właśnie negatywnie do danego zadania, że na pewno ci nie będzie się chciało tego wykonywać, że na pewno to pójdzie bardzo długo, że będzie Ci to sprawiać trudności, to raz, że prawdopodobnie, a nawet na pewno tak właśnie będzie. Więc po co tak się nastawiać? Po co szukać tego negatywnego nastawienia do danej czynności? Czy nie lepiej poszukać w tym właśnie podobieństw do rzeczy, które lubisz, do których aż, aż się wyrywasz, bo chcesz je zrobić, bo sprawiają Ci przyjemność, bo, bo po prostu je lubisz? Szukaj takich podobieństw i właśnie szukaj w sobie tej energii do, do działania. Zastanawiaj się, w jaki sposób daną rzecz możesz zrobić szybciej i lepiej, żeby ją właśnie zakończyć i przejść do tych przyjemniejszych, łatwiejszych rzeczy. Po co sobie na starcie utrudniać? Bo to są tylko i wyłącznie utrudnienia, bo oprócz tego, że masz jakieś ciężkie, nielubiane zadanie do wykonania, to jeszcze do tego sobie dokładasz właśnie nastawienie, niechęć i wyszukujesz jeszcze rzeczy, których nie lubisz w danym zadaniu. To skupiaj się na podobieństwach do rzeczy, które lubisz, skupiaj się na tym, co pozytywnego możesz w danej rzeczy odnaleźć. Sama rzecz już jest w sobie trudna, więc po co dokładać sobie dodatkowe rzeczy? Kolejna rzecz to przede wszystkim przygotuj się. Tak jak do realizacji celów, do danego dnia, tak też do tych mniej lubianych rzeczy, zadań przygotuj się. Zrób sobie plan wykonania danej rzeczy, po to, żebyś miał jasny obraz tego, co masz do wykonania związanego z tą rzeczą, z, tą, z tym zadaniem, żeby poszło Ci po prostu szybciej. Będziesz mieć jasny obraz tego, jak dana rzecz wygląda, ile czasu prawdopodobnie Ci zajmie. I właśnie jeżeli nie będziesz skupiać się tylko na tym negatywnym nastawieniu, to pójdzie Ci szybciej. Bo jeżeli będziesz nastawiać się niechętnie z założenia na źle, no to jeszcze bardziej się wydłuży ta, ta czynność. Więc szukaj w sobie takiego pozytywnego nastawienia, szukaj w sobie pozytywnych powiązań z czynnościami, które lubisz, które sprawiają Ci przyjemność, a myślę, że dużo łatwiej Ci będzie podchodzić do tych zadań, do tych obowiązków. I jeszcze jedna rzecz, która w tym wszystkim pomoże Ci zachować koncentrację, skupienie, to aplikacje. Chociażby aplikacja Pomodoro, która ustawia Ci bloki czasowe, w których pracujesz. To też powinno być dla Ciebie wsparciem w koncentracji i w wykonywaniu zadań tych, które sprawiają Ci mniej radości, żeby jak najszybciej móc właśnie przejść do tych lubianych. Trzymam kciuki, cześć!